Już tłumaczę. Włókno akrylowe z założenia zostało stworzone, aby imitować włókno wełniane. Także włóczka akrylowa jest w pewnym sensie imitacją włóczki wełnianej. Co prawda nie dzieli z wełną właściwości termicznych, ale akryl, tak samo jak wełna, mają podobną strukturę i wygląd. I to właśnie te czynniki sprawiają, że trudniej jest się nauczyć szydełkować na włóczce akrylowej czy wełnianej, niż na przykład na włóczce bawełnianej albo na mieszance bawełny z akrylem. Mówię tutaj przede wszystkim o słabym skręceniu włókien, które utrudniają złapanie całości włóczki, czyli wszystkich nitek szydełkiem naraz, a także o tych takich odstających włoskach, które utrudniają prucie. W przeciwieństwie do włóczek akrylowych, włóczki bawełniane są gładsze i mocniej skręcone, dzięki temu początkującym po prostu łatwiej się z nich korzysta. Gładka struktura włóczek bawełnianych nie zmienia się mimo prucia, natomiast jeżeli wielokrotnie sprujemy akryl, to ta włóczka naprawdę porządnie się rozwarstwi i to samo stałoby się z włóczką wełnianą, którą ta włóczka imituje. Natomiast jeżeli chodzi o szydełka z Action, uważam, że jeżeli po kupieniu nowego produktu trzeba go opracować dodatkowo papierem ściernym, co być może, bo nie wiemy tego, sprawi, że będą w ogóle zdatne do użytku, bo nowy produkt prosto z pudełka do użytku się nie nadaje, no to moim zdaniem po prostu jest to coś niewartego naszych pieniędzy i uwagi i po prostu lepiej znaleźć w tej samej cenie na przykład szydełka metalowe, które znajdują się chociażby na kokonkach i też na przykład w Action czy w Teddy. A one w takiej niskiej cenie będą zdatne do użycia.